Opowiadanie. Opowieści z lasu, odcinek 28. Hipoteza spalonej pandy z napędem na cztery koła. Tekst ojciec doktor Tomasz Szymczak.
W poprzednim odcinku widzieliśmy, jak Abba Włodek rozmawia ze swoim kolegą Romkiem w sklepie narzędziowym i odkrywa, że w czwartym błogosławieństwie chodzi o apetyt, a właściwie o kontrolę apetytu. Jeśli nie uwzględnię potrzeby zajęcia się Bożym Królestwem i Jego sprawiedliwością, to jest miłością, pięknem, dobrem, prawdą, jeśli nigdy nie nakarmię tego, co w moim sercu woła o czułość, akceptację, to nigdy nie będę nasycony. Będę mógł wówczas nawrzucać do serca cokolwiek mi się podoba, ale nic to nie da. Co więcej, prawdopodobnie przełoży się to też na jakieś problemy z jedzeniem i z piciem. Błogosławieni, którzy łakną i pragną relacji z Bogiem, bo oni będą nasyceni. Jeśli pragniemy innych rzeczy, to jest szansa, że obojętnie ile nawrzucamy w siebie, to i tak będziemy głodni. Jeśli będziemy pielęgnować w sobie apetyt na piękno, na miłość, na bliskość z Bogiem, to zostaniemy nasyceni, a inne apetyty łatwiej będzie ogarnąć. Zostawiliśmy Włodka w chojnickiej bazylice świętego Jana Chrzciciela. Uświadomił sobie, że Herod mógłby być dobrą figurą pomocniczą do ilustrowania rozważań o czwartym błogosławieństwie. Mimo że odzywało się w nim pragnienie dobra, prawdy, bo chętnie słuchał Jana Chrzciciela, to zrobił więcej miejsca pragnieniom zabawy, akceptacji ze strony innych i zabił Jana. Włodek wyszedł z bazyliki, odnalazł swoją czarną pandę z napędem na cztery koła i ruszył przez miasto. Wyjechał na wylotówkę. Za zakrętem stało dwóch dziwnie wyglądających jegomościów z jakimś kartonem w ręce. Napis głosił, że chcą jechać do Łodzi. Coś go natchnęło. Miał jeszcze przynajmniej jeden dzień wolny w zapasie. Może mógłby sobie zafundować wycieczkę. Zatrzymał się obok autostopowiczów. Okazali się być dwoma franciszkanami. Pokój dobro, można się zabrać, nawet kawałek. Wsiadajcie, wsiadajcie, a potem się zobaczy, gdzie was wysadzić. Skąd, dokąd? No jedziemy z Darłowa, bo my franciszkanie jesteśmy, z seminarium. A na rekolekcjach byliśmy. Bracia z prowincji mieli rekolekcje, a my byliśmy pomóc. No a teraz wracamy do seminarium, do Łagiewnik, ale tych łódzkich, nie krakowskich. Włodek udał, że nic nie wie o żadnych franciszkanach, że nie wie nic o żadnych rekolekcjach, nie przyznał się, że wie o Darłowie i o rekolekcjach właśnie tam. I nie przyznał się, że przez cały czas tych rekolekcji, ich rekolekcji, na Górze Polanowskiej był zastąpić ojca Janusza przy doglądaniu dobytku żywego, opierzonego i nieopierzonego.
A ponieważ miał jakiś dobry humor po porannej rozmowie z Romkiem, to postanowił poudawać głupka. A są jakieś krakowskie łagiewniki? Co to w ogóle są te łagiewniki? Zapytał braci. No nie, no nie słyszał pan o łagiewnikach krakowskich? Zdziwili się młodzieńcy. Nie, a powinienem? A do kościoła pan chodzi? Zapytał bezpośrednio jeden z braci. No nie, nie chodzę, odparł Włodek zgodnie z prawdą, bo do kościoła zawsze dojeżdżał rowerem. Z Konigórdka był kawałek do Rytla. A co ma jedno z drugim? No bo w kościele na pewno mówili, że łagiewniki, że miłosierdzie, że sanktuarium miłosierdzia tam jest, że święta Faustyna. Nie no, proszę o wyjaśnienia, bo nie kojarzę. Franciszkańska młodzież uznała, że ma do czynienia z kimś, kto jest kompletnie zielony w sprawach wiary i że nadarza się okazja do ogłoszenia dobrej nowiny. Zaczęli opowiadać o miłosierdziu, o Faustynie. Wie pan, każdy z nas doświadczył jakiegoś bólu w relacjach z innymi. Pewnie każdy z nas kiedyś kogoś zranił, poharatał zbyt mocnym słowem, uczynkiem. Każdy z nas może sobie przypomnieć sytuacje, w których narozrabiał sporo. Zgadza się? No, póki co się zgadza, potwierdził domniemanie młodzieży Włodek. Ale wielu z nas doświadczyło przebaczenia. Poszło się poprosić o przebaczenie, wyciągnęliśmy rękę na zgodę, coś się wydarzyło takiego, że naprawiliśmy relacje. I cały figiel polega na tym, że popsutych relacji nie da się naprawić samemu. Jeśli druga strona nie przyjmie przeprosin, to kaplica. Nadal będzie popsuta taka relacja. Poprosić o miłosierdzie to jedno, otrzymać miłosierdzie to drugie. A z Panem Bogiem to jest inaczej. Wbił się do rozmowy siedzący na tylnym siedzeniu drugi z młodzieńców. No, jak jest z Panem Bogiem? Zapytał Włodek. Ano tak, że on jakby nas uprzedza w tym przebaczaniu. Tak jakby z góry było wiadomo, że nam przebaczy. Trochę tak, że człowiek wie, że to przebaczenie otrzyma, jeszcze zanim o nie poprosi. A święta Faustyna to właśnie o tym przypomniała, że nie ma się co bać, że trzeba do Pana Jezusa przychodzić, nawet jak ktoś największy grzesznik, bo On czeka z przebaczeniem. Wyprzedza nas. Trochę tak, jakby człowiek biegł maraton po przebaczenie, ustawił się na starcie, a tu proszę, Bóg, już na starcie i mówi, proszę, miłosierdzie, możesz się przebiec, ale miłosierdzie już jest. To maratony biegacie? Postanowił sprawdzić koncentrację młodych zakonników Włodek. Nie, no to też, ale teraz nie warto o tym gadać, bośmy jedynie jako metafory użyli tego przykładu. Brat nie dał się sprowokować, chociaż było widać, że miał ochotę pogadać i o bieganiu maratonów. Czyli co? Mogę sobie grzeszyć do woli, bo Pan Bóg jest miłosierny. Sprowokował młodych Włodek. Nie, no nie, no tak to nie. To tak jakby stanąć przed kimś i zacząć go walić pięścią po łbie, uśmiechając się i mówiąc, jeszcze ci z 200 razy sieknę, bo i tak mi przebaczysz. Nie, no nie, no to bez sensu jest.
Grzeszyć zuchwale w nadziei na miłosierdzie Boże to już jest sprawa grubszego kalibru, powiedział drugi z młodzieńców. To raczej chyba jakaś większa patologia jest. Normalny człowiek jak ma serce zdrowe, to mu się to serce zbuntuje, jak za dużo narozrabia. I nie ma ochoty brnąć dalej. A w ogóle to miłosierdzie to taki temat, który mierzy się temperaturą relacji, a nie matematyką, powiedział jeden z kleryków. Proszę rozwinąć, proszę rozwinąć, powiedział Włodek. A bo ja to się często łapię, że nam się miłosierdzie z matematyką kojarzy. Powiedziałem 200 brzydkich słów? Mogę to wymienić na pokutę, na którą składają się 3 zdrowaś Mario. 4 razy nie byłem na mszy w niedzielę, za pokutę droga krzyżowa, 2 razy gorzkie żale i 1 raz różaniec. I nam ta cała matematyka zaczyna przesłaniać to, co najważniejsze, że chodzi o relację, o jej temperaturę. Przecież to nie jest tak, że jak ktoś pana obrazi i przyjdzie po przebaczenie, to pan mu zadaje za pokutę 4 rundy wokół stadionu. Albo obraził mnie pan na 7 punktów w skali 10-punktowej. Przebaczam panu i proszę teraz pomalować mi płot i skosić trawę, bo płot jest za 4 punkty, a trawa za 3. No ale jakaś matematyka w tym miłosierdziu jest, powiedział drugi z braci. No niby jaka? Zaczęli prawie się kłócić. No taka, że mimo wszystko z próżnego nie naleje. Im więcej namagazynuję miłosierdzia otrzymanego, tym łatwiej mi będzie go udzielić innym. Im więcej udzielę przebaczenia, tym łatwiej mi będzie o miłosierdzie poprosić. Przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Włodek uśmiechnął się pod wąsem, słuchając teologicznych wynurzeń braci. Jechało się przyjemnie, a młodzi nawet się nie zorientowali, że Włodek przejechał już połowę trasy pomiędzy Chojnicami a Łagiewnikami. A w ogóle to inny problem jest taki, że nam się wydaje, że miłosierdzie to coś wspólnego z emocjami, z uczuciami. Ludzie mówią, nie jestem w stanie przebaczyć, bo myślą, że jak im coś się w sercu nie dzieje miłego, to przebaczenia nie ma. A to nie jest związane z sercem, myślał na głos Włodek. Miłe serce, miłe sierdzie, serce pełne miłości, miłości osierdzie, miłosierdzie. Próbował sprowokować młodzieńców do kolejnej porcji wynurzeń na temat miłosierdzia. Nie, nie, no to też, wiadomo, misericordia, cor, cordis, ale to nie wszystko. Wcale nie musimy chyba niczego w sercu czuć, o ile serce rozumiemy tak po polsku, jako siedlisko uczuć. Mogę niczego w sercu nie czuć, żadnych emocji, a i tak być pełen miłosierdzia. No jak to? Zapytał Włodek. No bo to nie sprawa emocji i uczuć, ale sprawa łona i rąk. W Biblii miłosierdzie związane jest ze słowem rachamim, a to bierze się od rechem, łono. Miłosierdzie zatem to sprawa związana z daniem życia, z przekazywaniem pożywienia, z daniem środków do wzrostu.
A tak? No to poważna sprawa. No niech mi pan powie. Załóżmy, że przyszły jakieś dzieciaki, narobiły pana szkód w ogrodzie na 200 000 złotych. Nie wiem, czy ma pan ogród, ale załóżmy, że pan ma. I że przyszły dzieciaki od sąsiadów i z nudów wtargnęły na podwórko, a potem zapruszyły ogień i spalili panu samochód i kosiarkę. To bym chyba musiał mieć wielkie podwórko, żeby mi samochodów na 200 000 spalić, zaśmiał się Włodek. Ile to pand tak starych jak tato by było? Ze 40 chyba. Nie, no to tylko tak, żeby wyjaśnić. Młody zakonnik nie załapał, że Włodek żartuje i że doskonale zrozumiał przykład. No i załóżmy, że przychodzą do pana po przebaczenie. I że pan wesoło, z lekkim sercem mówi, nic się nie stało, wszystko okej, PZU pokryje koszty, emocje eleganckie, wszystko na miejscu, uśmiech na twarzy. To byłoby takie miłosierdzie trochę pluszowe, nie? A gdyby do pana przyszli, a pan z ciężkim sercem powiedziałby, ubezpieczalnia nie zapłaci, dopóki dzieci sąd nie skaże za umyślne podpalenie, więc albo was zgłoszę na policję, albo sam poniosę te straty. Umówmy się, że wezmę te straty na siebie. O, to by było biblijne miłosierdzie, takie z wnętrza, z łona, które daje życie i kosztuje. Młody mnich zatrzymał się w pół zdania. Włodek chciał coś wtrącić, ale miał wrażenie, że ten młody zakonnik wie, o czym mówi. Albo miłosierdzia takiego właśnie dostąpił, albo kogoś podobnym miłosierdziem obdarował. Twarz zdradzała emocje kogoś, kto opowiada nie z wyobraźni, ale przypominając sobie z doświadczenia. I to pewnie dlatego święta Faustyna przypomina, że miłosierdzie można na trzy sposoby rozdzielać. Modlitwa, słowo, czyn. Przyszedł z pomocą drugi z chłopaków, kontynuując myśl pierwszego. I tak jechali jeszcze z godzinkę, kontynuując temat miłosierdzia. Włodek skonstatował, że wszystko to, o czym gadają, wpisuje się w piąte błogosławieństwo. Błogosławieni miłosierni, bo oni miłosierdzia dostąpią. Nie chodzi tutaj o odczuwanie jakichś emocji, ale o konkretne przywrócenie kogoś do życia, gestem, słowem, modlitwą. Błogosławieni miłosierni. Im więcej rozdałem, tym więcej otrzymam. Ale mogę rozdać tylko dlatego, że wcześniej sam otrzymałem. System naczyń połączonych. No dobrze, wysiadać. Łagiewniki, powiedział Włodek. Młodzi franciszkanie spojrzeli na siebie zdumieni. Zebrali się na stopa w Chojnicach, a nieznajomy człowiek podwiózł ich pod bramę seminarium w Łodzi Łagiewnikach, nie pytając o adres. Pan zna to miejsce? Skąd pan wiedział, żeby tu jechać? Zdziwili się młodzi. A nie tak mi się jakoś pojechało, na czuja, odpowiedział Włodek. Trzymajcie się dzielnie, a ja jadę dalej. Skoczę do parku, w którym Faustyna spotkała Pana Jezusa, a potem wracam na trasę, bo lekko zboczyłem. A dokąd w ogóle pan jechał? No, do Rytla. Włodek zamknął drzwi do pandy i pojechał, chichocząc, w stronę miasta. Skoro już dojechał do Łodzi, to sobie pójdzie do parku, w którym Faustyna Pana Jezusa spotkała. A co tam?
Młodzi mnisi zaczynali zaś powoli rozumieć, że człowiek, który ich podwiózł, zrobił specjalnie dla nich prawie 600 kilometrów. Zboczył 300 kilometrów w jedną, a teraz będzie musiał z powrotem 300 kilometrów wracać. Ty, a myśmy mówili coś o Parku Łódzkim i o świętej Faustynie? Nie, no chyba nie. No to ja już niczego nie rozumiem. Mówił, że Łagiewnik nie zna, że o miłosierdziu nie słyszał, że świętej Faustyny nie zna. Może przez całą drogę sobie z nas żarty robił. Czy sobie żarty robił, czy nie robił, to nie wiem, ale że jesteśmy w Łagiewnikach, to wiem. Ale numer. Młodzi wzięli plecaki i poszli na furtę, świadomi, że właśnie zostali obdarowani dobrocią, która kogoś mogła sporo kosztować. A Włodek jakiś bardzo wesoły jechał spokojnie na wycieczkę do Łodzi, rozważając jeszcze piąte błogosławieństwo, które zawiera dobrą nowinę. Jeśli kogoś przywróciłeś do życia, wsparłeś w działaniu, obdarzyłeś miłosierdziem, to możesz się uśmiechnąć. Pan zmiłuje się nad tobą.